13 lat temu, w październiku 2007 roku, do Mysłowic przyjechał zabytkowy pociąg. Dla wielu mieszkańców to atrakcja. Tak też licznie przybyli na peron. 160. rocznica kolei żelaznej na ziemiach polskich to świetna okazja, aby zapoznać się też z pracą kolejarzy. Para buch! Tak widzieliśmy zmierzający do strony byłej kopalni Mysłowice zabytkowy pociąg. Stukotem lokomotywy dotarł na peron, gdzie grupka młodych ludzi prezentowała stroje emigrantów z Europy Środkowo-Wschodniej. W dawnych czasach XIX wieku to właśnie z Mysłowic wyjeżdżali za chlebem do Ameryki. Gości z pociągu przywitał Mysław i Jan Chrzciciel, patron miasta. Zatrzymajmy się już na samej lokomotywie. Historia tej zabytkowej lokomotywy sięga 1943 roku, kiedy to została wyprodukowana. Lokomotywa jest oznaczona symbolem TY2. Warto tu dodać, że te modele lokomotyw służyły na froncie II wojny światowej, a sama lokomotywa waży 147 ton i uzyskuje prędkość 80 km na godzinę. Do przejechania 200 km zużywa 10 ton węgla i 30 ton wody. Dziś Koleje Śląskie mają nowoczesny tabor napędzany już elektrycznie.